Witajcie bardzo serdecznie. Częsty dylemat ogrodnika. Jak pomieścić te wszystkie warzywa, które mamy, które chcemy uprawiać, które chcielibyśmy, żeby znalazły się na naszym talerzu na niewielkich zagonach. Na zagonach 1,20 m na i 3,5 metra. Więc dziś na przykładzie kukurydzy i cukinii. Współrzędna, wspólna uprawa na jednym zagonie zarówno kukurydzy, jak i cukinii. Czy ma sens? Uprawiam kolejny rok z rzędu, a więc sens ma, a jak to robię, to w dzisiejszym odcinku zapraszam. Na tym zagonie uprawiam 4 cukinie w dwóch odmianach. 4 krzaczki cukinii w dwóch odmianach. Jedna to jest odmiana bananowy song o takich żółtych, podłużnych owocach. Ta już dostaje takich plamek, to znaczy, że zaczyna dojrzewać. To ostatni moment na ten zbiór. Zbieram młode takie cukinie bananowy song i odmianę o okrągłych owocach, aż musiałem się schylić, trochę przerosła, przepraszam Ciebie cukinio, że nie zebrałem Ciebie wcześniej. Odmiana włoskich nasion Tondo, odmiana o okrągłych owocach, lekko żebrowanych, takich centkowanych, zielono-białych. Bardzo smaczna, bardzo pyszna, świetnie nadająca się do faszerowania. Dzisiaj przyjeżdżają goście, w związku z tym zrobię tę cukinię faszerowaną soczewicą, kaszą jaglaną, papryczką chili, pomidorami. Będzie pyszny obiad w takiej cukinii. Taką cukinię Tondo uprawiam też w donicy i świetnie się sprawdza uprawa w donicy. Może nie ma takich wielkich owoców, albo może nie ma tak dużo owoców. Ze swojej uprawianej w donicy będę zbierał teraz trzeci, a może i czwarty już owoc cukinii. Te dwie odmiany w cztery krzaczki, po dwa krzaczki każdej odmiany w zupełności wystarczają mi na bieżące jedzenie i na przetwory. Te żółte cukinie, bananowy song robię albo z patelni, albo różnego rodzaju placuszki, albo jak jest nadmiar, a jest nadmiar, nawet na dwa krzaczki jest nadmiar, robię pyszną sałatkę na zimę. Cukinię posadziłem co 80 cm w takiej rozstawie, a kukurydzę mam 5 podwójnych sadzonek w każdym rzędzie, a więc 10 podwójnych sadzonek. To znaczy podwójnych? To znaczy, że w jednej doniczce, w której wysiewałem, o tym za chwilę kukurydzę, wsadziłem dwa nasionka i dwóm nasionkom pozwoliłem wyrosnąć. Kukurydza jest trawą, w związku z tym zapyla się z pyłku, który opada bądź przenoszony jest z wiatrem. Ona musi rosnąć koło siebie, żeby było zapylanie, żeby ten pyłek mógł opadać na tworzące się nowe kolby. Kukurydzę posadziłem w odstępach co 70 cm. Jest to wystarczająca odległość do tego, żeby światło dochodziło do krzaczków cukinii, żeby mógł zbierać ładne plony cukinii, a jednocześnie, żeby owoce były zdrowe, a kukurydza dała ładne plony. Po czym poznamy, że kukurydza już dojrzała? Ano te włoski, te wąsy szczytowe robią się brązowe, zasychają. Wówczas możemy wyłamywać takie kolby, obierać i jeść. Nie wiem, czy wiecie, ale kukurydzę można jeść także na surowo, nie trzeba jej gotować. Jeśli jest taka młoda, jeszcze mleczna, jeszcze delikatna, to śmiało można ją zjadać. O, ładnie narosła. Można ją zjadać na surowo. W ubiegłym roku uprawiałem nieco niższą odmianę kukurydzy. To był Gucio, taka odmiana karłowa, ale i te kolby były nieco mniejsze. W tym roku zdecydowałem się na odmianę wyższą, to jest Golden Hind. Nasiona kupiłem w Wielkiej Brytanii, ale w Polsce można kupić też odmiany wyższych kukurydz. I jak widzicie, dobrze się sprawdza taka uprawa kukurydza razem z cukinią. Część kukurydzy jeszcze ma te takie zielone wąski, które łapią jeszcze pyłek. Niektóre rodzą nawet po dwie kolby na jednej łodyżce. Pięknie, pięknie plonująca odmiana. Zarówno kukurydza, jak i cukinia to są warzywa ciepłolubne. One lubią ciepło, nie lubią chłodu. W związku z tym wysiewamy je później i sadzimy je później w gruncie niż inne warzywa, które są chłodnolubne. Wysiałem tę kukurydzę do doniczek P9, po dwa ziarenka w każdej doniczce w kwietniu. Podobnie cukinia trafiła do doniczek P9, pojedyncze nasionka także w kwietniu. Pod koniec maja, dopiero pod koniec maja posadziłem je tutaj na zagonie. Okryłem jeszcze dodatkowo osłoną. Była to w tym roku folia, bo miałem taki tunel foliowy, który najpierw był na wczesnych ziemniakach, a później użyłem tego tunelu foliowego tutaj dla kukurydzy i dla cukinii. One miały super warunki, miały ciepło. Musiałem tylko pamiętać o wentylowaniu takiego tunelu.
W przypadku tuneli foliowych no ważne jest to wentylowanie, ważne jest odsłanianie brzegów, żeby nie było za gorąco w środku, żeby rośliny się po prostu nie sparzyły. Tych mankamentów nie mają tunele z agrowłókniny, więc można okrywać agrowłókniną nasze uprawy na tym wczesnym etapie, kiedy jeszcze te późnomajowe, początku czerwca noce były, są i pewnie będą chłodnymi nocami, niesprzyjającymi uprawie. A pod taką osłoną, dopóki kukurydza nie podrosła, dopóki nie zaczęła dotykać tego tunelu foliowego, uprawiałem to w tunelu foliowym. Potem zdjąłem, wyściółkowałem to trawą, położyłem linię kroplującą i wówczas wyściółkowałem to świeżo skoszoną trawą, która chroniła glebę przed odparowywaniem. Prócz podlewania, prócz ściółkowania, ważnym zabiegiem było nawożenie tych roślin. Zarówno kukurydza, jak i cukinia lubią dużo jeść. Lubią dużo składników pokarmowych, w związku z tym na początku podlewałem te rośliny gnojówką z pokrzywy, która dostarczała azot, a później gnojówką z żywokostu i gnojówką z obornika granulowanego. Obornik granulowany rozpuszczony w wodzie, a potem rozcieńczony do koloru słabej herbaty i tym nawozem podlewałem także te swoje rośliny. Powiedziałem, że posadziłem pod koniec maja, można pod koniec maja, można na początku czerwca, ale co do tego czasu? Taki zagon nie powinien pozostawać pusty, coś powinno na nim rosnąć, powinna ta gleba rodzić jakieś nam warzywa. Wcześniej można uprawiać cebulę dymkę na szczypior, czyli sadzimy albo podpędzone, albo wprost do gruntu cebulki dymki na to, żeby potem zbierać szczypior, albo można wysiać, teraz jest dobry czas, jeśli planujecie w przyszłym roku na jakimś zagonie uprawę cukinii, dyni, a zachęcam Was cukinii i kukurydzy, dyni i kukurydzy, można wysiać szpinak i ten szpinak do tego końca maja już spokojnie zbierzecie, bo zacznie wybijać w pędy kwiatostanowe i już nie będzie nadawał się specjalnie do celów spożywczych. W związku z tym przed uprawą cukinii z kukurydzą już można zebrać pierwsze plony zieleniny, pierwsze plony warzyw, które będą wczesną wiosną, wczesnym latem podstawą waszego, mam nadzieję, zdrowego wyżywienia. Jedyną rzeczą dodatkową, którą robiłem przy tych kukurydzach, to brałem sekator i obcinałem te dolne liście. Te dolne liście, które już troszeczkę się przebarwiały, usuwałem, obcinałem te liście. W ten sposób dochodziło więcej światła do cukinii, lepsze było przewietrzanie i nie miałem kłopotów zbyt wielkich z chorobami grzybowymi, chociaż widzę, że Tutaj mączniak niektóre liście już cukinii dopada, no ale jest sierpień, mają prawo te rośliny już dostać tego mączniaka. Nie pryskam ich przeciwko temu mączniakowi. Najwięcej mączniaka jest na cukinii bananowy song. Najmniej, najzdrowsze liście, najpiękniejsze liście, no i piękne owoce mają te włoskie cukinie tondo. Tondo, czyli okrągłe. Okrągłe, bardzo pyszne, z bardzo delikatnym miąższem, super miąższem. Cieszę się, bo po raz pierwszy uprawiam te okrągłe włoskie owoce cukinii okrągłych tondo i cieszę się, że są to takie zdrowe i plenne rośliny. Po zbiorze tych wszystkich roślin, po zbiorze warzyw i ścięciu tych roślin wyściółkuję zagon kompostem i spojrzę na swój plan na warzywnik, co tam będzie w przyszłym roku uprawiane i w ten sposób będę kolejny miał już sezon dobrych, bardzo dobrych zbiorów. Dziękuję, wszystkiego dobrego, dobrego tygodnia.